Dobry, nazywam się Ksymena Grygierek. Na co dzień pracuję w niepublicznym przedszkolu Bajkowy Dworek oraz niepublicznej poradni psychologiczno-pedagogicznej. Dzisiaj będzie mi towarzyszyć Zosia. Zosia już chce się bawić. Dzisiaj zaprezentuję Państwu y, tak zwane pudełko sensoryczne, troszeczkę zmodyfikowane. Ja użyłam do tego y, kosza na pranie. Y, Dodatkowo przez dziurki przełożyłam linkę, także pięknie nam się tutaj tworzy taka pajęczynka. Zadaniem dziecka jest wyciąganie po prostu przedmiotów z tego pudełka kosza. Nie jest to takie proste, dziecko musi włożyć rękę i odpowiednio obrócić przedmiot, żeby go wyciągnąć. Do pudełka wkładamy różne rzeczy o różnej fakturze, tak żeby dziecko miało możliwość poznania różnych struktur. Dodatkowo możemy dziecku opowiadać, czy dany przedmiot jest ostry, czy miękki. Zosia, jakie to jest? Miękkie. Moja, moja. Ślicznie. Gwarantuję, że taka zabawka zajmie dziecko na troszeczkę dłużej. Na początku dziecko może tylko wyjmować, wkładać przedmioty do tego pudełka, a później możemy prosić dziecko, żeby wyciągło konkretny przedmiot. Pamiętajmy również, jeżeli proponujemy zabawę tak małemu dziecku, starajmy się, żeby w najbliższym otoczeniu nie było innych rzeczy, tak żeby nic nie odwracało jego uwagi. O, to jest ulubiona zabawka Zosi do kąpieli i jest problem, żeby ją wyciągnąć. O, dała sobie radę. To jest żaba. Zosia, gdzie, ża- gdzie żaba ma oko? Pokaż, gdzie jest oko? Tu jest oko. Tak, no brawo! Pięknie. To jest pierwsze ćwiczenie. Teraz moja asystentka Milenka przygotuje mi kolejne ćwiczenie i przynosi, przyniesie niespodziankę. Zosia, chodź, powkładamy to tutaj. Włóż tutaj zabawki. Hop. Hop. I włożymy. Daj, Milenko, butelki. O, odłożymy na bok. Milenka nam zaraz tutaj wniesie. Zosia, zobacz. Zobacz, co tutaj mamy. Zobacz. Ja cię. To są tak zwane butelki sensoryczne. Żeby zrobić taką butelkę sensoryczną, potrzebujemy zwykłą plastikową butelkę, wodę i olej. Albo może to być oliwka dziecięca, albo gliceryna. Ja nie miałam dostępu do innych rzeczy, a więc my mamy butelki z olejem.
Do butelki możemy włożyć przeróżne rzeczy. Wod-, proporcja wody i oleju może być różna w zależności od tego, jak nam będzie pasować. Tutaj włożyłam takie kuleczki, to jest ziemia, y, y, kuleczki ziemia kwiatowe, a tutaj mamy brokat. Poruszając butelki, butelką robią się różne pęcherzyki. Jak widać, dziecko jest zainteresowane i myślę, że również dziecko zajmie się tym przez najbliższy czas. Jeżeli się znudzi tym, butelki te możemy wykorzystać do różnych innych zabaw. Możemy nimi turlać, możemy nimi y, bawić się w kręgle. Na zdrowie! <laughs> Żeby zabezpieczyć y, butelkę, y, ja owinęłam y, górę taśmą. Dziękujemy, pozdrawiamy. Zosia, pa pa! Pa pa!